No jadę do miasta w poszukiwaniu tematu. Znaczy ja tam temat mam, bo mogę dzisiaj poruszyć ten temat kosztów tutaj utrzymania. No bo to też jest takie ciekawe. Ja już to poruszałem parę razy, ale jeszcze mogę raz, bo tam wiadomo, że nie wszyscy, bo te tytuły moich filmików to są takie, że tam nie naprowadzają na to, że na przykład, no może tam akurat był tytuł, że koszty tutaj utrzymania, jak ktoś chce tutaj na dłużej przyjechać, jak to mniej więcej wygląda z mojego punktu widzenia. No bardzo ładna pogoda. Zachmurzenie jest takie, mogę jechać śmiało. Pojadę tam do miasta, może po drodze jakiś temat znajdę. U mnie spokojnie jest, dzisiaj przyjechali goście tam do tego ostatniego, hello, do tego ostatniego domku. Przyjechali z Koh Rongu, byli na wyspie i dzisiaj przyjechali na parę dni. Tak, ja już im zapaliłem światło, bo ja jadę do miasta, jak już się może ściemno, oni nie będą wiedzieli, gdzie zapalić. Ja już im zapaliłem na wszelki wypadek światełko. Także jadę w poszukiwaniu tematu, a jak nie znajdę tematu, to o czymś tam pogadam. No i jeszcze jedna taka bardzo istotna sprawa. Mam mało baterii w GoPro. Kurczę, nie naładowałem. No ale nic, może mi się ten, może jakoś ten wyda. Jeszcze jedna bardzo taka istotna sprawa, że jadę bez kasku. Jadę bez kasku, bo w sobotę po godzinie 17 policja nie funkcjonuje. <laughs> No i dzisiaj jest sobota. Ja tu przyjechałem na Riverside, na tą plażę główną. Jest mnóstwo ludzi. Mnóstwo ludzi i mnóstwo samochodów. I jest bardzo fajny zachód słońca. Najprawdopodobniej ci ludzie czekają chyba na ten taki fajny zachód słońca. Ja jadę tam jeszcze, pokażę dalej. Pokażę dalej, jakie te restauracje są tutaj przy tym. I tak, co jest bardzo istotne, Tutaj stoi tyle samochodów i motorków, tutaj stoi. Tu nie ma żadnych parkometrów, żadnych jakichś tam zakazów, nakazów. Po prostu jeśli ktoś ma ochotę, to przyjeżdża i sobie parkuje. Jest miejsce, to parkuje. Bo wiem, że w innych krajach to jest tak, że jak jest tylko kawałek jakiegoś tam miejsca, no to już zaraz jest znak albo jakiś tam parkomat, a tutaj nie ma, po prostu nie ma niczego. To jest wszystko dla ludzi, to jest wszystko dla ludzi i nie ma tutaj takiego czegoś. Oni tutaj na tym nie bazują, nie zarabiają na ludziach. Tym bardziej, że ci ludzie, oni tutaj bardzo skromnie żyją i ich nie stać by było na to, żeby jeszcze płacić za parkowanie. No tu jest taka, no o i tutaj widać właśnie, jak ci ludzie się spotykają, jak wygląda ta integracja. Oni sobie siadają, rozkładają sobie kocyk. Tam widać, o tam też widać jest kocyk. Rozkładają sobie kocyk, siadają na chodniku i sobie biesiadują. O tutaj też. Tu jest taka restauracyjka, taki samochód. Ona jest tutaj, stoi codziennie. I tutaj cały czas, wiem, że tu cały czas jest ruch, calutki czas. No i mnóstwo, mnóstwo ludzi siedzi na tym. Są stoliki, bo te restauracje, które są, ta restauracyjka, która jest tutaj, oni mają swoje stoliki tutaj i rozkładają to na tym, rozkładają to na plaży i obsługują, no i przychodzą tam do tych stolików i przynoszą jedzonko. Także bardzo fajne to jest. Takie bardzo przyjazne dla ludzi. Nie jest przeciwko ludziom, tylko to jest dla ludzi zrobione. No są panowie, którzy tutaj kierują ruchem, o tutaj jest pan, hello. No i tu jest duże, i tak, miejsce na motorki jest. Ja jadę tam do tej takiej ruchliwej ulicy, takiego skrzyżowania, gdzie nie ma żadnych znaków. <laughs> I ludzie sami sobie ustalają prawo i wszystko działa. Zaraz tam podjadę i zobaczymy. No i tutaj następna restauracyjka jest taka fajna. O i tu są te, właśnie tutaj, to tak o, tutaj jest restauracja, a tu są te namiociki, takie namiociki i oni mają porozstawiane. No i pod tymi namiocikami są stoliki, są też obok, prawda? Tam są takie w kształcie takiej piramidy, bardzo ładnie to wygląda. Ja jadę tam dalej.
Jadę tam do samego przodu. A tutaj będzie parkował. No i ci panowie, którzy oni tutaj tak sterują tymi samochodami, oni, to jest ich praca, oni zarabiają. Oni zarabiają, bo no zawsze ten gość taki z samochodu zawsze da mu tam złotówkę, czy tam 2 złote. No i dzisiaj tak ta sobota bardzo dużo tych skuterów wodnych. Skuterów wodnych przycina na tym, na rzece. Oj, chyba ktoś do mnie dzwoni.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming
No przyjechałem tutaj na Riverside. Przy zachód słońca to będzie teraz będzie bardzo fajnie widać. O czym tu jeszcze chciałem pogadać? A. No i tutaj jest cały czas tak bardzo, bardzo ruchliwie, jest bardzo duży ruch. To nie jest to, co u mnie na wiosce. Ja jako wieśniak, jak przyjeżdżam tutaj, nierozgarnięty oczywiście wieśniak, jak przyjeżdżam tutaj na Riverside, to dla mnie to jest takie, taki ruch, tyle ludzi. To takie troszkę jest dla mnie amazing, amazing to się nazywa. No i no nagrałem tam tamtą stronę, tam gdzie jest ta plaża taka, tam jest bardzo dużo ludzi. Tutaj jest też bardzo dużo ludzi. Oni tutaj chodzą po Riverside, tam jest ten konik, tam jest ten zegar. To są te takie dwa symbole Kampotu. No i tu wzdłuż na tym murku, tutaj gdzie ja siedzę, no tutaj mnóstwo ludzi siedzi, mnóstwo ludzi siedzi i mnóstwo ludzi spaceruje po Riverside. Tutaj te wszystkie budynki to są na dole to są restauracje. Przeważnie są to restauracje przystosowane dla Europejczyków, czyli to jedzenie jest takie no takie dostosowane do tego turysty europejskiego. No i teraz właśnie tak powoli zmierzam do tych kosztów. Ja może powiem troszeczkę o tym, jak jest u mnie, jak to wygląda. No, bo to jest też zależne, na jaki okres ktoś tutaj przyjeżdża. Czy to jest na przykład tylko tak turystycznie na miesiąc czasu, czy tam na 2 tygodnie. No to wiadomo, że taka osoba nie będzie szukała jakichś tam tanich rozwiązań, tylko po prostu chce normalnie sobie spędzić tam wakacje.
Bo są osoby, które przyjeżdżają na dłuższy pobyt, na przykład na pół roku, czy tam na rok czasu, no to wtedy wiadomo, że już się szuka tych takich rozwiązań, tych troszeczkę tańszych. Czyli tak, u mnie na przykład, jeśli ktoś do mnie przyjeżdża na dwa tygodnie, czy tam, u mnie są ceny w ten sposób, że jeśli ktoś przyjeżdża na parę dni tylko, no to kosztuje 15 dolarów za 15 dolarów za dobę. No to też jest tam, też można się dogadać, prawda? Jeśli już jest powyżej 2 tygodni, no to już wtedy cena spada na 12. No i miesiąc po miesiącu to już spada na 10 dolarów za nockę. A jak chce ktoś na dłuższy okres, no to ja wtedy wynajmuję cały domek i to kosztuje od 150 do 200 dolarów za domek. I bo są różne te domki, prawda? Różnie są położone i różnej wielkości są i dlatego ta cena może tam troszeczkę się różnić. Jest tutaj na tej głównej ulicy, tylko że ja teraz tam nie wjeżdżam, bo tam bardzo dużo muzyki leci i nie chcę, no będę musiał później przycinać tam, sztukować. Także jadę, jest polski bar, się nazywa Eldorado. To jest taki nocny klub. On dopiero teraz o tej porze otwierają, teraz jest 18 godzina, to oni dopiero teraz otwierają. To jest, no to jest chyba jedyny taki polski znany tutaj bar Eldorado w Kampot. No ja jadę do domu, bo powiem jeszcze troszkę o tych cenach. No i włączę tutaj kamerę, pokażę, jaki jest ruch w trakcie jazdy. Teraz takie to światło jest takie.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Tu pani jechała, ale to jakaś Europejka chyba, bo zwróciła mi uwagę, że nie zamknąłem stopki. Wjeżdżam na to główne skrzyżowanie teraz.
Be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first
Tutaj już wjeżdżam na tą swoją główną ulicę, ta, która prowadzi do mnie do domu. No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Ja dzisiaj taką akcję zrobiłem. Chcę złapać tego kurczaczka, tego co ma to chore oczko. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. No nie wiem, czy ja coś mu pomogę, ale chciałem chociaż to zobaczyć. I zrobiłem taką pułapkę, że nasypałem ziarna do tutaj pod koszyk, tak uniosłem tylko ten koszyk troszeczkę, żeby one weszły i ja złapałem. I jest ten kurczaczek właśnie z tym oczkiem tutaj. Jest tutaj taki malutki. I ja będę powoli wypuszczał tamte, będę wypuszczał te kurczaczki, te, które są zdrowe, a tego chcę złapać i zobaczyć tak z bliska to oczko, jak to wygląda. Może ja teraz... No jest tutaj, widać to oczy. No mam tego kurczaczka. Złapałem go i tutaj będzie... I tak teraz widzę, że tak, to oczko ma normalne, a to oczko ma takie wybałuszone. Ktoś tam pisał, że to być może jest jakiś pasożyt, że on ma jakiegoś pasożyta, bo to nie widać, żeby to było, od czegoś, od jakiegoś dziobnięcia. I ono jest takie zamglone, to ja nie wiem, czy on widzi ten kurczak na to oczko. No nie wiem, ja mu nie pomogę, no do <laughs> weterynarza go nie zawiozę. Pewnie jakby Dorcia była, to już by jechała z nim do weterynarza. No ale co, no nic, ja tutaj nic nie poradzę, no przecież to jak ja bym pojechał z nim do weterynarza, to by był śmiech. On jest żywy, wszystko jest okej. On chodzi, znaczy jest taki, widać troszeczkę, jest taki troszeczkę inny, taki jakby słabszy, bo tamte kurczaczki, tamte, one wskakują już tutaj na schody i wchodzą mi aż do tego. On na schody nie wskakuje, jeszcze jest, on jest taki najmniejszy. No nic, ja go puszczę, no nie wiem, może będzie okej, no zobaczymy. Może po prostu, to, cholera wie, może on się już taką wadą urodził, wykluł. Ja tego nie widziałem na samym początku, nie? Może będzie okej, no co ja, nic tutaj nie poradzę, nie?
No nic, będzie on jest słaby. No jak po prostu on osłabnie, no to wiadomo, nie? No to jest naturalna selekcja, no słaby nie przeżyje. Ale on z tego co widać, jak go puszczę teraz, zobaczycie jak on biegnie. O, on poleciał normalnie, o kurach, przyszła kura ten w obronie. No i on chodzi normalnie z całym stadem, o. Tylko jest malutki, jest najmniejszy, z tego całego stada on jest najmniejszy. Ale chodzi normalnie, normalne ma takie ruchy. Normalnie je, pije, wszystko jest ok. Także może będzie, może taka wada, no nie wiem, może on się wykluł z taką wadą. Cholera wie, no nie wiem. Może jeszcze poczytam, może jeszcze zapytam tego mojego mądrego przyjaciela w telefonie, może on coś podpowie mi na ten temat. No tutaj mój koleżka mi podpowiada, co to może być. No nie ma tu jakiegoś takiego konkretnego jakiegoś uzasadnienia, jaka to jest przyczyna tego. Jest tu tylko takie przypuszczalne, prawda? Ja może posłuchajmy tego.
Nie jestem weterynarzem, więc nie mogę postawić diagnozy. Wypukłe oko u kurczaka może być objawem różnych problemów, zarówno chorobowych, jak i wad wrodzonych. Możliwe przyczyny. Uraz. Kurczak mógł się zranić na przykład w wyniku bójki z innym ptakiem. Wypukłe oko może być efektem stanu zapalnego po urazie. Wada wrodzona. Czasami kurczaki rodzą się z pewnymi deformacjami, w tym z wadami oczu. Choroby. Jest wiele chorób, które mogą wpływać na oczy kurczaków. Należą do nich m.in. mykoplazmoza, choroba, która może powodować stany zapalne dróg oddechowych i oczu. Zakaźny katar, orytoza, choroba, która atakuje drogi oddechowe i oczy, często prowadząc do opuchlizny wokół oczu. Wirusowe zapalenie tchawicy i krtani, ILP, choroba, która może powodować obrzęk powiek i wypukłość oka. Choroby grzybicze. Mogą wystąpić infekcje grzybicze, które wpływają na oczy. Brak witamin. Czasami niedobór witaminy A może prowadzić do problemów z oczami. Co robić? Ponieważ przyczyna może być poważna, koniecznie skontaktuj się z weterynarzem specjalizującym się w ptakach. Tylko on może dokładnie zbadać kurczaka, postawić diagnozę i zalecić odpowiednie leczenie. Im szybciej to zrobisz, tym większa szansa na wyleczenie kurczaka i uniknięcie powikłań, a także rozprzestrzeniania się ewentualnej choroby na inne ptaki w stadzie. Do czasu wizyty u lekarza obserwuj kurczaka. Zwróć uwagę, czy nie ma innych objawów, takich jak katar, trudności z oddychaniem, zmiana w zachowaniu lub brak apetytu.
No właśnie, no tutaj koleżka mi radzi, żeby do weterynarza. No nie, no tego to ja nie zrobię. On ten kurczak, on nie ma jakichś tam takich objawów, żeby było widać, że on jest słaby, czy on jest normalny. Chodzi, jest mniejszy, no bo widać, wiadomo, że jak on tam ma coś z tym okiem, no to wiadomo, że on troszeczkę inaczej się, ciutkę inaczej, ale generalnie on je, pije, chodzi razem z tymi innymi kurczakami, chodzi za kwoką. Także no nie, ja to po prostu zostawię. No, ja się obawiałem, bo ktoś mi tam napisał, że to może być jakiś pasożyt. No ale to z tego wynika, że to chyba nie jest żaden pasożyt, lub że jakiś pasożyt może tam siedzieć i się rozwijać u niego. Może, no nie wiem, no trudno mi powiedzieć. W każdym bądź razie ja no nie będę za bardzo nic... Ja go oglądałem tak z bliska, to nie jest aż tak mocno jakieś tragiczne, żeby to było zaczerwienione, czy tam jakiś tam... No może on po prostu się wykuruje, no. Ja zostawiam to tak. No i właśnie, te kurczaczki... Nie, przyszedł ten, też wskoczył tutaj, jest. Jest tutaj. Na tym drugim schodku. I teraz tam zeskoczył. Jest, czyli ten, no chyba jest okej. No on jest taki trochę widać słabszy. No te tutaj mi jedzą prawie z ręki, a tamten jest tam z tyłu. On może się boi teraz troszkę, bo ja go złapałem. Bo ja go złapałem do ręki. Idzie tam, idzie. Chyba wskoczył, no. Wskoczył tutaj, no. Dałem mu trochę ryżu. No ja dzisiaj już nie zdążę powiedzieć o tych wydatkach tutaj, jakie są związane z pobytem. Ja może jutro zrobię taką oddzielną część, tam może troszkę więcej na ten temat powiem, bo dzisiaj już <clears throat> mam odcinek Także już go teraz składam. Jutro po prostu usiądę i więcej opowiem, bo ja dzisiaj tylko tak wstępnie powiedziałem o cenach tam w moim hoteliku, ale chciałbym powiedzieć jeszcze więcej o tym życiu tutaj, jakie są ceny, jakie ceny mieszkań, jakie ceny domów, jedzenia i tamtym podobne. Także przepraszam, ale przenoszę na następny odcinek na jutro.